arhn.eu.
Cześć kochani, z tej strony Dark Archon. Dziś mam dla was materiał, który nigdy nie trafił na arhn.eu. Parę tygodni temu na Steamie pojawiła się gra Hatoful Boyfriend, na którą czekałem od dobrych paru miesięcy. Uważałem ją za idealny temat do takiej trochę żartobliwej recenzji. Gra wyszła, a ja zderzyłem się ze ścianą. 2 dni klepania tekstu i przepisywania całości od zera spełzły na niczym. Materiał nie był ani śmieszny, ani jakiś szczególnie interesujący. Johnny, który zajmuje się korektami, potwierdził, że średni z tego film, więc całość trafiła do kosza i nigdy nie została ukończona. Dziś przeczytam go wam na żywo, w jego surowej formie. Pamiętajcie jednak, że film ten nigdy nie został ukończony, nie przeszedł korekty i po prostu trafił do kosza. Okej, podrzućmy sobie na tło gameplay z gry i do roboty. Za każdym razem, gdy sądzę, że nie pojawi się już nic, co będzie mnie w stanie zaskoczyć, pojawia się taki Air Control albo Hatoful Boyfriend, symulator randkowania z gołębiami. Jestem śmiertelnie poważny. To gra, którą od 4 września można kupić na Steamie. Z góry zaznaczę, że pozycja ta rozpoczęła swoją egzystencję jako prima aprilisowy żart, ale od tego czasu zaczęła żyć własnym życiem. Do tego stopnia, że stworzono jej pełnoprawny remake, o którym dziś mowa, a prawa do dystrybucji pochwyciła znana z publikowania gier niezależnych firma Devolver Digital. Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że ja wiem, że to żart, ty wiesz, że to żart, ale oboje wiemy też, że internet to bardzo mroczne miejsce i ktoś pewnie gra właśnie w Hatoful Boyfriend bez spodni, spełniając swoje najdziwniejsze fantazje. Bo kto jak kto, ale nikt nie zna znaczenia słowa przelecieć tak dobrze jak ptak. Na tytuł składa się japońska gra słów. Hato to po japońsku gołąb, hateful to z angielskiego nienawistny, a heartful to płynący z serca. No i jest też boyfriend, czyli chłopak. Mamy więc do czynienia z gołębiami i mieszanką sprzecznych emocji jako symbol tego, że to, z jakim pierzakiem się zwiążemy, będzie zależało wyłącznie od nas. Tytuł idealnie rysuje więc obraz tego, co czeka nas po drodze. Hatoful to gra tak surrealistyczna i momentami krępująca, że ciężko to ubrać w słowa. Zacznijmy od tego, że jesteśmy jedyną ludzką dziewczyną w szkole dla zwierzaków pierzastych. Ptaki stały się dominującą, a w dodatku inteligentną formą życia na Ziemi, wypierając ludzi z miast i przejmując kontrolę nad planetą. Jako nowa uczennica naszym zadaniem będzie zaprzyjaźnienie się z uczęszczającymi do naszego liceum gołębiami i ostatecznie <clears throat> znalezienie sobie ptasiego chłopaka. W naszej klasie znajdzie się typowy dachowiec Ryouta, którego charakter odpowiada zdecydowanie wyglądowi, cichy, spokojny i skromny. Zadufany uczeń przeniesiony z innej szkoły Sakuya, czy zaczytany i zamknięty w sobie Nageki.
Możemy nawet startować do naszego nauczyciela, Kazuakiego, który jest najwyraźniej narkoleptykiem, bo potrafi zasnąć nawet w połowie lekcji. Po drodze pojawi się oczywiście cała masa innych bohaterów. Najdziwniejszej z całej zgrai jest jednak Okosan, najwyraźniej opóźniony w rozwoju gołąb, który jako jedyny nie potrafi mówić i porozumiewa się wyłącznie gruchnięciami, mówiąc o sobie w trzeciej osobie, szukając wszędzie puddingu do jedzenia i wydając przy tym dźwięki przypominające startujący odrzutowiec. Paradoksalnie, mając w pamięci koncept, Hatoful nie domaga najbardziej w warstwie fabularnej. Gra oferuje nam kilkanaście zakończeń, z którego każde zajmie nam parę dziesiąt minut, a z opcją przewijania tekstu tylko kilka, ale niestety większość podstawowych ścieżek sprowadza się do opisu nudnego życia w szkolnych ławach. Tu sprawdzian, tu wycieczka, tu wakacje, które istnieją tylko po to, żeby dawać nam preteksty do dokonywania wyborów z listy predefiniowanych opcji, co jest jedynym sposobem na popychanie historii do przodu. Żeby nie było zbyt łatwo, niektóre zakończenia, w tym to najważniejsze, zakończenie rzeczywiste, odblokowują się dopiero po zobaczeniu większości pozostałych, zmuszając gracza do ciągłego powtarzania gry i przewijania nudnawych dialogów. Jedyną rekompensatą jest fakt, że przez poszczególne wątki przewijają się strzępki głębszej intrygi, którą poznamy jedynie poznając zakończenie ostateczne. Dlaczego nasza bohaterka mieszka sama w jaskini, podczas gdy wszyscy inni żyją w miastach? Czemu to gołębie rządzą światem? Dlaczego nasz nauczyciel trzyma w portfelu tajemnicze zamazane zdjęcia? I dlaczego, żeby dotrzeć do odpowiedzi na te jedyne interesujące graczy pytania, zdobyć można zmuszając się do przechodzenia gry kilka razy? Czekajcie, to zdanie nie ma większego sensu. By odblokować ostateczną ścieżkę gry, której bardzo nie chciałbym wam zepsuć. Nie wiem, co miałem tam na myśli. Kontynuujmy. Hatoful Boyfriend nie jest u podstaw grą złą, jest jednak tak szalona i surrealistyczna, że uderza człowieka niczym cegła, rzucając nas mentalnie na łopatki. Sam pomysł tego, że człowiek mógłby randkować z gołębiem, wydaje mi się wystarczająco przerażający, ale ilość uwagi, jaką poświęcono na badanie tematu, szokuje jeszcze bardziej. Wszystkie spotkane ptaki, a będziemy mieć przyjemność poćwierkać nie tylko z gołębiami, podpisane są odpowiednimi sobie gatunkami. W pewnym momencie gra pyta nas nawet, czy słyszeliśmy o Brianie Pigeonie, sławnym blogerze. Oczywiście, że nie, więc bohater, z którym rozmawiamy, wspomina, żebyśmy go sobie zgooglowali. Taki blog naprawdę istnieje i jest prowadzony już od 2005 roku. Czujecie paszczę szaleństwa? Sam już nie wiem, co jest prawdą, a co fikcją. Jak można mieć dziwną fiksację na temat ptactwa? Nie lepiej jest, gdy gra wprowadza dziwaczne, krępujące scenariusze, w których ktoś próbuje nas poderwać, na przykład na hasło gołębie osiągają gotowość seksualną w pierwszym roku życia, bo przecież nic tak nie podnieca jak napalone piskle. W kwestii spółkowania ze zwierzakami nie mamy zresztą zbyt dużego wyboru. Jeżeli nie poczynimy odpowiednich kroków w kierunku któregoś z ptaków, w pewnym momencie gra zostanie przerwana, a my zostaniemy unicestwieni przez jakąś tajemną grupę, która niezadowolona z naszego stopnia intymności z towarzyszami postanowi przerwać eksperyment, którego niby byliśmy częścią.
To zresztą nie jedyne odwołanie do jakiegoś dziwacznego podziemnego kręgu. Wśród opcji dialogowych naszej bohaterki nieprzerwanie przewija się żądza kontroli nad światem, a ostateczne zakończenie, bez zdradzania zbyt dużo, zmienia się w absurdalnie dziwaczny i genialnie niepokojący horror, w którym dowiadujemy się, że miejscem akcji jest postapokaliptyczna Ziemia. Hatoful robi więc co może, by kompletnie ryć nam czaszki. Jeżeli koncept podrywania gołębi jest dla nas zbyt traumatyzujący, w opcjach istnieje możliwość włączenia ludzkich awatarów na planszach przedstawiających postaci. Każdy bohater ma wtedy swoją reprezentację w formie człowieka. Każdy z wyjątkiem Okosana, który jak na dziwadło przystało, jest gołębiem w garniturze. Hatoful Boyfriend to sprytna pułapka logiczna, która na każdym kroku miesza z umysłem grającego. Bardzo sprytnie żartuje sobie z growych konwencji i oczekiwań graczy, ciągle rzucając im pod nogi niespodziewane zwroty akcji, bezsensowne dialogi, czy całkowicie nie wpisujące się w kanwę postaci, których dziwaczność ignorowana jest kompletnie przez uniwersum. Materiał ten zaczął życie jako sequel do oryginalnego materiału Płakałem jak grałem, ale mimo swojego głupkowatego konceptu i równie absurdalnej realizacji, trudno nie poczuć sympatii. Jeszcze raz. Trudno nie poczuć sympatii do świata wykreowanego przez studio, które nazywa się Pigeonation. Bo jak inaczej. Miła wiadomość jest taka, że Steamowa wersja HD gry nie jest jednak jedynym wydaniem tego tytułu, a po sieci krąży darmowy prima aprilisowy oryginał. Niemiła jest taka, że docenienie jej specyficznej atmosfery będzie wymagało niezłej dawki zawieszenia niewiary. I to właśnie był materiał z Hatoful Boyfriend, który nie trafił na arhn.eu. Mam nadzieję, że słuchając go zrozumieliście, dlaczego zdecydowaliśmy się go nie publikować. Do zobaczenia w następnych, prawidłowych już materiałach na arhn.eu. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.